Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale i to, co widzicie w tytule i na miniaturce, nie jest fejkiem, mówię wam to z ręką na sercu, że każdy, kto obejrzy ten odcineczek od początku do końca, będzie wiedział, jak dostać totalnie za darmo mega rzadkiego skina w Brawl Stars, który wraca już po raz ostatni. Normalnie zawsze był za gemy, a teraz nie dość, że wraca taki rzadki skinek, to jeszcze będziecie go mogli dostać totalnie za darmo. Oglądajcie do końca. A ja witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z pogromców mitów Brawl Stars. Dzisiaj sprawdzimy sobie 14 naprawdę mega mocnych rzeczy związanych z nową aktualizacją. Myślę, że będzie giga ciekawie, więc nie możecie tego przegapić. Zanim do tego przejdę, umawiamy się tak, że każdy, kto kiedyś chociaż raz w swoim sklepie Brawl Stars miał jackpota trafionego, czyli tą ulepszoną codzienną nagrodę darmową, zostawia teraz łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Chcę zobaczyć, ile jest takich osób, które już chociaż raz jackpota miały. Ja dzisiaj go nie mam, aczkolwiek nieraz go już miałem, więc łapeczkę sobie zostawię. Obiecałem, że wyświetlę aż 20 osób, które właśnie tutaj wyświetlam, no i te osoby ostatnio zostawiły subika na moim kanale. Jak też chcecie być tutaj pokazani w kolejnym odcinku, wystarczy, że właśnie mnie zasubskrybujecie, to może w kolejnym filmie pokażę aż 30 osób, więc koniecznie subujcie, akurat wy może tutaj będziecie. A ja już nie przedłużam tego wstępu i przechodzimy do pierwszego mita. Mit numer 1. Nowy skin do Groma, gdy rzuca swoim ultem, to niszczy podłogę na mapach? Czekajcie, chodzi chyba o tego oto właśnie Groma Królewskiego, który dopiero co wszedł do Brawla niedawno. No i klikamy sobie na rękę treningową, sprawdźmy to, czy jak on będzie rzucał swoim zwykłym atakiem, to nagle będzie niszczył podłogę, że normalnie będą się w niej robiły dziury. Ja to muszę zobaczyć, widzowie, więc uwaga, jesteśmy, rzucam teraz jego atak i patrzmy. Czekajcie, chyba rzeczywiście. Ej, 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 rzucę to trochę dalej, żebyście dobrze zobaczyli. On normalnie robi dziurę, tylko to szybko tak jakby się zrasta i ta podłoga się naprawia, ale przez chwilę podłoga jest dziurawa. Mamy tam coś takiego czarnego, widzicie? Jestem ciekawy, co będzie, jakbym na przykład rzucił jego ulta, jak wtedy ta podłoga nam się rozwali, więc poczekajcie, szybko to sprawdzam, a tego mita potwierdzam w tym czasie. Jest on już na pewno potwierdzony, a teraz sprawdzamy, jak wygląda ulcik. Uwaga, rzucamy! No nie, w sumie to aż takiej dziury nie zrobiło, ale mit potwierdzony. Drugi micik: na nowym ekranie ładowania pokazane jest otoczenie kolejnego update'u. Co wy mówicie? Czekajcie. Tutaj wam wyświetlam właśnie ten oto ekran ładowania nowy, a bardziej zdjęcie z niego, które mamy. I czy coś tutaj jest? Jakieś rzeczy, które pokazują nam, jak będzie wyglądał nowy update? No tam niby z tyłu są takie budynki, ale nie mamy pewności, czy właśnie ich będzie dotyczył kolejny update. One mi się wydaje, że są związane trochę właśnie z tym świętem w Indiach i właśnie do tych skinów nawiązują, więc ja bym tego mita szczerze obalił. Wydaje mi się, że ten mit będzie obalony, no bo na tym ekranie nic raczej tutaj twórcy z kolejnej aktualizacji nam nie zdradzili, tak mi się wydaje. A zanim przejdę do kolejnego mita, chciałem tylko powiedzieć, że jutro w odcineczku pozdrowię każdą osobę, która będzie miała wpisany mój kodzik torii w sklepie, no i w ostatnich dniach zakupiła sobie jakiś pakiet klejnotów właśnie z moim kodem. Jeśli kupiliście gemy, no to wtedy będziecie pozdrowieni. Tylko pamiętajcie, żeby wysłać na mojego maila, którego wam tutaj podaję, filmik lub właśnie screena, jak kupujecie jakiś pakiet klejnotów z moim kodzikiem albo jakiegoś nowego skina. Z góry dziękuję każdej osobie, która ma wpisany mój kodzik, naprawdę bardzo to doceniam. W lobby Brawl Stars co chwilę przelatuje coś dziwnego, co przypomina liście, ale to nie one. Czekajcie, ej, już tu widzę, że coś leciało, widzieliście?
Coś tu takiego leciało, musimy chwilę poczekać, zobaczymy, czy to znowu będzie tutaj zaraz lecieć. No to tło jest w ogóle bardzo ładne, takie żółte w połączeniu z pomarańczowym, znowu coś było. Kurde, to tak szybko leci, mam nadzieję, że to widzicie. Mi to wygląda na liście, ale nie wiem, co to jest. No nie wiem, na pewno tego mita potwierdzam, ale co to jest dokładnie? Możecie mi napisać w komentarzu, bo to tak szybko przelatuje, że nawet nie zdążę wam tego pokazywać dokładnie. Kolejny micik, tajemnicze kamery na Starr Parku w ogóle nie chcą ani trochę działać, nie ma żadnego obrazu. Że co, że niby te kamery się skraszowały? Czekajcie, wpisujemy sobie, wchodzimy tutaj i zobaczymy, czy da się na nich normalnie obejrzeć obraz, bo tutaj ziomeczek mówi, że się nie da i że to się zepsuło. Wydaje mi się, że można normalnie, ale poczekajcie, coś się rzeczywiście długo wczytuje? Nie, wszystko normalnie śmiga. Mam te kamery pokazane, jak widzicie, możemy sobie każdą kamerkę oglądać, żadna się nie zlagowała, żeby na przykład nic nie pokazywała, więc tego mita obalam, aczkolwiek muszę przyznać, że w pewnym momencie parę dni temu, gdy wchodziłem na Brawla, też miałem taką sytuację, że kamery mi się nie chciały włączyć, ale po prostu wyłączyłem i jeszcze raz włączyłem Brawla i już działały. Mit numer 5 też dotyczy kamer. Wpisz ten kod do kamer, on ponoć działa, a nikt go nie zna. Czy ten chłop nagle dał nam jakiś dziwny kod, którego mamy wpisać i będzie działać? Ej, jestem aż mega ciekawy, bo zobaczcie, ten kodzik wygląda naprawdę sensownie. 3 0 1 1 9 5 14 0 6 22. W bardzo podobnym stylu były wszystkie inne kody, które wcześniej działały, więc zobaczmy, czy ten też działa. Jakby w Pogromcach Mitów udało nam się zgadnąć nowy kod, to naprawdę byłbym w szoku. Uwaga, wpisuję jeszcze tylko jego drugi człon, 14 06 22. Nie robię żadnych cięć, żeby nie było, że coś tutaj widzowie wymyślam, czy coś w tym stylu. Sprawdzamy to po prostu, czy ten ziomek mówi prawdę, czy nie. Klikam Enter, długo wczytywało, ale nie, archive not found. Więc no jak widzicie, ten kodzik niestety nie działa. Już myślałem, że on będzie działał. Mit obalony, czas na kolejnego. Za każdym razem jak klikasz w mega świnię w twoim klubie, to ona podskakuje tak śmiesznie. Okej, wchodzimy sobie do klanu i mamy tutaj mega świnię. Jak coś to spokojnie, moja mega świnia w klanie dopiero wynosi 3 z 5, ale to dlatego, że jest pierwszy dzień, kiedy ta mega świnia dopiero wyszła, gdy ja to nagrywam. Wy jak to oglądacie, to już jest ona od 3 dni, a ja to nagrywam 2 dni temu, jak wy to oglądacie. No i dobra, klikamy sobie w nią, ej, ona rzeczywiście się rusza. Za każdym razem jak w nią klikam, to ona nagle tak dziwnie podskakuje, tak drga, widzicie? Więc ten micik jest potwierdzony, nie wiedziałem nawet o tym, tak jakbyśmy ją rozbijali, ale nie dało się jej rozbić. I za każdym razem jak klikniecie, to to działa, serio. Mit numer 7. Przysięgam, w tym karnecie nie ma już skarpety Spike'a na początku, jak przesuniesz. No nie, no nie gadajcie, że niby akurat w tym karnecie miałoby nie być skarpety Spike'a, która w każdym karnecie jest. W ogóle zanim to sprawdzę, to przypominam, żebyście oglądali do końca, bo już zaraz wam powiem o darmowym skinie, bardzo rzadkim, jak go zdobyć za darmo, bo serio widzowie, nie zmyślam sobie tego. Ale uwaga, przesuwamy, przesuwamy. Ej, nie ma tej, czekajcie, może za lekko przesunąłem, muszę wziąć większy rozbieg. Jest, już myślałem, że jej nie będzie, nie, na początku mi się tak przesunęło, no i kurczę jej nie widziałem, ale rzeczywiście ona jest, dlatego tego micika obalam. Zawsze kurde dajcie mi tego mita, żebym go sprawdził, jak wychodzi nowy sezon i zawsze on jest obalony. Skin za ostatni level karnetu, ta róża Charlie ma dziurowego liścia na swoich plecach? Dobra, przechodzimy sobie od razu do niej, no ja jeszcze niestety nie mam jej odblokowanej, możecie mi napisać w komentarzu, jaki macie właśnie stopień karnetu, bo jestem ciekawy. Wchodzimy sobie w różę Charlie i jak wygląda sytuacja? Patrzymy na jej liść z tyłu, o tak, On jest dziurawy, widzicie, ma takie dwie wielkie dziury. No liście często się dziurawią w sumie, więc nic w tym takiego dziwnego, ale micik potwierdzony, taka ciekawostka. Kolejny micik na arenie treningowej, zamiast czerwonych tiketów są teraz rozrzucone złote tikety? Co wy mówicie? Poczekajcie. No bo w sumie złote tikety teraz wróciły do gry razem z Mega Świnią, nie? Mamy normalnie je wrócone, mimo że już wcześniej były usunięte. Ale na arenie treningowej, z tego co mi się wydaje, to przecież zawsze były te czerwone tikety. I co, one się nagle zmieniły w złote? Musimy to dokładnie sobie sprawdzić i przeanalizować. Więc czekajcie, one były gdzieś rozrzucone z boku, z tego co kojarzę. Zaraz powinniśmy je widzieć. Tam są, widzicie? Zasłaniam wam to w sumie kamerką? Nie, nie zasłaniam. Widzicie to, myślę, że dobrze. Robię wam zbliżenie. Nawet tam taki jeden właśnie wystaje, dlatego no, ten mit jest od razu obalony, bo dalej są one czerwone. Nie widzę tutaj żadnych złotych tiketów. Czy podejdę w jedną stronę, czy w drugą. Tam jedynie leżą tylko i wyłącznie, nawet na końcu tutaj czerwone tikety. Widzicie? Nie ma tutaj żadnych złotych. Dziesiąty mit, youtuberzy za granicą rozdają widzom już świąteczne skiny za darmo w Brawl Stars. No i okej, gdy usłyszałem tego mita i gdy go zobaczyłem, no to pomyślałem, że nie mogę być gorszy od właśnie youtuberów z zagranicy i że też rozdam wam bardzo rzadkiego, świątecznego skina, którego będziecie mieli szansę ostatni raz w tym roku zdobyć, bo już w kolejnych latach nie będzie on do zdobycia. Jak coś, to tego mita potwierdzam, bo rzeczywiście też widziałem, że za granicą niektórzy youtuberzy już je rozdają. Ja też mogę go rozdać, bo też już dostałem go od twórców Brawl Stars. A więc uwaga, dwie osoby z was wygrają tego oto pięknego, świątecznego skinka do Jackie. Naprawdę jest to kozacki skin, który nie dość, że fajnie wygląda, to jeszcze jest dosyć rzadki, więc jak chcecie go zdobyć, no to co trzeba zrobić? Pierwsza i najważniejsza rzecz jest taka, żeby obserwować mnie na Instagramie toriiyt. Od razu mówię, że tylko osoby, które mnie obserwują na Instagramie, będą mogły w tym konkursie wygrać, więc to będzie pierwsza rzecz, która będzie sprawdzana. Trzeba mnie zaobserwować, to jest mój Instagram, jak coś to link do niego też macie w opisie. Druga rzecz, którą trzeba zrobić, to napisać w komentarzu chcę Jackie. No wiecie, jak się pisze Jackie, Jacki, no chcę Jackie. I dwie jeszcze rzeczy, które musicie szybko zrobić, to po prostu zostawić suba na moim kanale Torii i Torii 2, czyli dwóch Brawl Starsowych kanałach. Bez tego nie ma szans, że wygracie, trzeba mnie subskrybować. No i mieć właśnie wpisany kodzik Torii w sklepie Brawl Stars. Jak macie wszystkie te rzeczy, to już bierzecie udział. No i już w tą środę 15 będą wyniki właśnie na moim odcineczku i pokażę dwie osoby, które tego skinka zgarną. Ale my lecimy sobie do kolejnego micika. Laska, którą w ręce trzyma nowy skin Byron, ma żywe oko, które się normalnie rusza. Nie no, co wy mówicie, czekajcie, ja akurat tego skinka mam tutaj odblokowanego, więc wchodzimy sobie w niego, proszę bardzo. No i zobaczmy jego laskę. A on w ogóle ją tu chyba dopiero czaruje. Tak, on ją teraz wyczarował. I patrzcie na to oko! Co jest grane? To oko w tej jego lasce, która no nie jest żywa, bo to jest normalnie, kurde, jakieś drewno, które trzyma w ręce, a to oko się rusza, jakby było żywe. Normalnie robi ruchy i się zmienia. Micik potwierdzony, nie zwróciłem na to nawet uwagi, bardzo dziwne. Ale jeszcze dziwniejszy jest kolejny mit. Hyra kończy z graniem w Brawl Stars i wbijaniem pucharków. Zobacz jego Instagrama. Dobra, dla tych, co nie wiedzą, Hyra to jest gość, który wbił tak naprawdę jako pierwszy w naszym rejonie 100 tysięcy pucharków. No jest znany na pewno bardzo, ale to bardzo w Brawlu. I wrzucił on takiego posta na Instagrama, gdy wbił to 100 tysięcy. Wrzucił go tydzień temu i zobaczcie, co tutaj napisał. Po wielu latach przeciągania szalonych rekordów, teraz to jest piękny koniec, żeby się zatrzymać i oficjalnie przechodzę na emeryturę. Co jest grane, czyli jakby rzeczywiście to jest jego oficjalny Instagram. Hyra powiedział, że kończy emeryturę Brawl Starsową.
Wbił to, co chciał, zrobił 100 tysięcy pucharków, udało mu się i już chyba więcej ich nie będzie wbijał. Mit potwierdzony, ale to jest taka trochę smutna informacja, troszkę szkoda. Mit numer 13. Kliknij w zielony przycisk na telewizorku od kamer Starr Parku, to wtedy go wyłączysz? Co? Czyli ten wielki telewizor da się wyłączyć? Ej, patrzcie, on tutaj rzeczywiście ma taki zielony przycisk, widzicie? I ponoć jak w niego kliknę, to ten telewizorek normalnie się wyłączy, będzie cały czarny ekran. Uwaga, klikam w niego. No nie, nic się nie zmienia, ewidentnie. Klikam w niego cały czas i totalnie jest bez zmian, więc tego micika od razu obalam. Niestety nie da się tego przycisku kliknąć. Lecimy dalej, nowy skin Nita z ciosami na swojej masce ma buzię w kształcie serduszka. Dobra, wchodzimy sobie w Nitę, wchodzimy sobie w skiny, musimy znaleźć tego za 300 gemów, to jest ten. No i co, on ma niby na swojej masce buzię w kształcie serduszka, ma rzeczywiście, widzicie? Nie wiem, czy to jest w sumie jego nos, czy to są jego usta na tej masce, aczkolwiek no rzeczywiście jest to w kształcie serduszka, więc tego micika myślę, że mogę śmiało potwierdzić. A wam mam nadzieję, że ten odcinek się podobał. Pamiętajcie, żeby brać udział w konkursie. Mam nadzieję, że się cieszycie, że takie coś udało mi się dla was zorganizować. No i do zobaczonka w kolejnych filmach. Trzymajcie się, elo!